Swoją drogą to, co ci mówiłem, że w jedynkę grałem, to właśnie tu.
Witajcie.
No.
Że co będzie?
Na zdrowie. Nagrywamy.
A tak w ogóle to komentujcie sobie. Witajcie z tej strony Kina. Ze Zygfryd i Manaicek i kolejny odcinek z Left 4 Dead.
Cześć, a zapomniałeś powiedzieć, że z tobą też jest Louis, no wiesz to, bo mu się przykro zrobi.
A i Gay Louis, który się rzuca na Manaicka. I czasami na Zygfryda, jakby się zapomni.
Tak, jak dla odmiany to zalubi dziewczyny.
I czasami na Kinę, jak mu się w ogóle pomyli.
Czasami sam się maca, widziałem. Obrzydliwe.
Gay, totalny gay. Ale wiecie co, mam mały problem, bo ja zawsze jak nagrywam, jak zaczynam nagrywanie, to sobie robię coś takiego, że kiwam sobie głową w odpowiednim momencie, jak włączam ten nagrywanie, żeby mi się później...
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Kina, Kina.
Czekaj, gdzie?
Tu, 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 tu.
No już. Żeby mi się łatwiej montowało, a teraz zauważam, że nie kiwnąłem sobie głową i już ostatnio miałem z tym problem, no ale... Trudno.
Straszne.
A ja tam się chciałam następny włączyć.
Naprawdę straszne.
Kurwa, gdzieś ty jest, muszę ci dupę odstrzelić.
Wzruszyła mnie twoja historia.
A w dupie, nie gadam z wami, teraz to ja mam focha.
Tutaj. Zygi, chodź tu. Gdzie tam biegniesz?
O!
A tu są trzy mołotowa, to sobie mogę jeden rzucić. Ej, gej na mnie, znaczy ten zboczeniec! Hello, chłopaki!
Widzę, widzę.
Louis to
Hunter, no. Mówiłem, że to Hunter jest.
Mówiłam, że gej na mnie jedzie!
No ale kurde, Hunter to osłaniał go. No dobra, muzykę wyłączę. Zobaczmy, co tu grają. O, cholero. Tego nie wiedziałem, że tu grają.
A co tam grałem ciekawego? Majteczki w kropeczki?
Ale kwas Petera. Powiem ci, że chujowa nuta.
Okej. Wierzę ci na słowo.
Tak w ogóle to tank jest.
Ja się boję, boję się.
Ale to nie jest clown.
A nie, to dobra, to okej.
Co, odpalamy wszystkie naraz?
A to jest ta misja, którą my przechodziliśmy tankując. <laughs> Auta, nie?
Mhm. Tylko że to była misja... Tamta misja się działa po tym.
No się domyślam.
Po tym.
<laughs> Haha, zabiłam tanka, jestem pro.
Grunt, że ty w to wierzysz.
A Manaik już se poszedł w ogóle, coś tam, wiesz, olał sprawę.
Ja zaraz do was przyjdę spokojnie.
Czacza! Zygi, walisz ty w niego? Dal nie we mnie może. Dziękuję. Ej, następny tank? What the fuck?
No jasne, tu ich jest potem mnóstwo. Nie martw się, dopiero początek, później będą trzy na raz.
To ja sobie może stanę w... No way! Bala, czemu do mnie
Bo próbuję skryć za sobą tanka. I nie wiem, dlaczego to próbuję zrobić.
Ja też nie wiem.
Następny tank. Ej, coś się zabugowało, czy coś?
No.
Czemu nic się nie dzieje?
Nie. No bo trzy tanki są i dopiero wtedy się otwiera.
Aha. No tak.
Kurde, Joker.
Osłaniam cię. Ona ich osłaniam cię.
On mnie też niestety. Dobra, ja się poświęcę.
Dobra.
Hehehe.
No wiem, że ty się poświęcisz, bo ty jesteś Billem.
No właśnie. Tak fabularnie pasuje.
Co ty robisz?
Bierzesz mnie! A, dragi mam.
Cicho bądź. No to jeszcze się dragniesz potem. Ale to żebyś zdążył wszystko zrobić.
Chodźcie na górę.
Chodźmy.
Chodźcie na górę.
Kociak, co ty kombinujesz? Ja nie chcę zostać wdową, ja jestem za młoda.
Musi się odpalić tam dopiero. Odpalcie? No idźcie na górę, odpalcie to.
No już.
Masz tu kinę działko i sobie działko weź tu.
No idę, idę, idę. Idę sobie wziąć działko. Co jest?
No już.
<laughs> Odblokowano osiągnięcie Kill Bill. <laughs> Oh yeah. Dwa osiągnięcia na raz, yeah! Haha, lol.
Normalnie YouTube jeszcze tego nie widział. Kibice szaleją tak, wstają z miejsc.
Tak.
Wyjście po lewej.
Fuck you!
Nie zwracamy pieniędzy za bilety.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, koniec nagrania.
<laughs> Dziękuję, pozdrawiam, Kina.
O kurde, zaliczyłem zgona. Ale to była impreza.
<laughs> A Manaik zaliczył zgona.